Witajcie w siódmym już odcinku Żagli we mgle. Jak pewnie pamiętacie, ostatni odcinek był dość chaotyczny, jednakże wreszcie pozwolił nam stwierdzić, z kim tak naprawdę będziemy próbować stworzyć jakąś relację. Jeżeli jeszcze nie wiecie, o kogo chodzi, to polecam obejrzeć poprzedni odcinek, a dzisiaj zaczynamy odcinek siódmy. Ucieczka zakończyła się sukcesem, a teraz bohaterowie mają w końcu trochę wolnego czasu na rozwinięcie niektórych delikatnych problemów. Zaczynajmy. Jak już wspominałam, naszej Adelaidzie wraz z rodzicami udało się uciec z Roca Muerta. Ostatecznie, <laughs> po dość wielu problemach, ale się w końcu nam udało. I teraz prawdopodobnie będziemy musieli się gdzieś ukryć i no wciąż po prostu walczyć i kontynuować tą historię. Rozdział siódmy. Skutki wyboru. Znowu ty? Jest sprawa. Zobacz, co narobili żołnierze, którzy cię szukali. Mamy szczęście, że nas nie zamknęli. Uratowało nas to, że mąż ma dużo zamówień na zbliżający się bal. Na bal? Ciekawe, ciekawe. Ale nie wiem, jak dam radę skończyć robotę w tym bajzu, który mi tu urządzili. To świetnie. A? Mam na myśli to, że nigdy nie szukałem dwa razy w jednym miejscu. I dlatego wasz dom to teraz najlepsza kryjówka. No ty popatrz. On jeszcze ma czelność? Nie. Nie, nie, nie i nie. Pozwoli pan. Dawno się nie widzieliśmy. Zgubiłem swój kaftan. <gasps> Pan? Krzycz jeszcze głośniej. Właśnie, nie usłyszycie na drugiej części San Domingo, no. <laughs> Proszę szybko do środka. Hmm? Dobrze. Wchodźcie wszyscy. Hurra! <laughs> Dobra, ukryjemy się. Po pańskim przesiedleniu wszystko poszło nie tak. Wiem. A jak wam się udało przetrwać? Przyszło dogadać się z naszym ekonomem Szlomą, że niby jesteśmy jego własnością. Ech, jakie milutko. Nie ma to jak zmienić dobrze prosperującą kolonię, w której każdy jest bez mała równy, nawet piraci, <clears throat> to coś. No ale my to naprawimy, uwierz Jeremy, my to naprawimy. Prędzej czy później. Smutne. Za to w odróżnieniu od wielu zachowaliśmy choć część wolności. No, niestety.
Krawiec umieścił wszystkich w piwnicy. Całą szajkę spiskowców. Super, że się tu wszyscy zebraliśmy. Nawet nie mów. Absolutnie wszyscy. Tak. Najważniejsze, że wszyscy są cali. Więc wasza misja zakończyła się... Nasza misja zakończyła się sukcesem czy klęską? Klęską! Jaką klęską? No. Ktoś beznadziejnie narysował mapę. Jaką miałem, tak narysowałem. Trzeba było <laughs> lepiej. Przeoczyliśmy zasadzkę. A to zasadzka raczej na mapie nie było. A na czyich agentów liczyliśmy? To wszystko działo się zbyt szybko. I w ogóle tylko cudem udało nam się uciec z ciemnicy. Takie coś nie może się powtórzyć. Załoga siedziała z nosami na kwinta. Tak. Marni z nas spiskowcy. Sama zawiodłam. Plan w końcu był mój. Zapanowało posępne milczenie. Ciszę przerwał Sebastian. Sądzę, że pora już zacząć od dawna odkładaną rozmowę. Co masz na myśli? Twoją magię, żywe trupy, wyspę, gdzie spędziłeś ostatnie lata. I twojego nauczyciela, który, o ile pamiętam, miał kilkaset lat. Szczegóły, szczegóły, naprawdę nieistotne, Sebastian, ty się tak nie przejmuj takimi rzeczami. W samej rzeczy nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Wydaje mi się, że wszystko wam wszystkim opowiedziałam. Ja sama dopiero zaczęłam rozumieć, co się stało. Widzę wasze spojrzenia. Nie proście, żeby wam pokazać trochę czarów. Do licha. To nie zabawa. Co mam powiedzieć? W naszej przekazuje się pewną starą historię. W naszej czym? I wcześniej czy później powinna się usłyszeć. Uważam, że takie historie nie przystoją naszemu rodowi. I byłam im przeciwna. Teraz widzę, że to nie bajki. O czym ty mówisz? Ale jest już późno. Chyba najwyższy czas mi ją opowiedzieć. To historia o naszym przodku, Grecji. I o pierścieniu, który nosisz na palcu. Posłuchać pełnej wersji, posłuchać krótkiej wersji. Oczywiście, że posłuchamy pełnej wersji. I ojciec zaczął opowieść. Dobra, zobaczymy. Angelica. Angelica, he was right, he will not be satisfied, satisfied. <laughs> Wybaczcie. Ale fajnie ubrana tak właśnie w takim trochę meksykańskim stylu. Nie wiem do końca jakim, ale coś mi się tak bardziej kojarzy. Nic nie wychodzi. To nic. Wcześniej czy później. O, nasz pra, pra... W sumie nie wiem ile pradziad... W każdym razie pradziadek jakiś. Garcia.
To nic, wcześniej czy później. Nie sądzę. Pierścień nie chce mnie słuchać. W rękach mojego ojca mógłby... A kto tu idzie? Hm? Szybko, do domu. To twój znajomy? Powiedziałem, do domu. Żona Garcii weszła do środka. O, Pancho! Witaj, stary druhu. Witaj, witaj. Jakie drogi przywiodły cię do San Domingo? A może Cortez przesłał cię na przeszpiegi? Corteza tu nie ma. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co się z nim dzieje. Hm? Kilka lat temu odszedłem. A dlaczego? Byłem zmęczony. Zmęczony wszystkim. Krwią, pożarami, wojną. Chyba zacząłem rozumieć. I co zrozumiałeś? To, o czym mówiłeś. Wszystko, co robiliśmy, jest złe. I co robi Cortez? Wcale się nie zmieniłeś przez te lata. Ani jednego białego włosa. Moje życie... Czuję, że wypadłem z czasu. A lata rozpływają się jak masło na chlebie. Dręczy mnie ta siła. Więc dlaczego nie zdejmiesz amuletu? Ja się boję. Czy po to do mnie przyszedłeś? Nie. Przyszedłem ostatecznie pożegnać się z starym towarzyszem. Niegdyś najlepszym przyjacielem. Ostatecznie? Ja jestem zmęczony. Śmiertelnie zmęczony. Widzę, co się dzieje na tych ziemiach. Może jeszcze tego nie doświadczyłeś, ale chyba zaczynam widzieć przez kurtynę czasu. Ja już czuję skutki klątwy. Wiem, co będzie dalej. Rozumiem, cośmy narobili. Wreszcie. Robi prędzej niż później, Pancho. Hm? Chciałem powiedzieć, twoja przyjaźń to dla mnie zaszczyt. Żegnaj. Wracasz do Hiszpanii? Nie sądzę, że mam tam drogę powrotu. Więc dokąd? Jeszcze nie wiem, ale upatrzyłem sobie jedno miejsce. Widzę, że już nie nosisz pierścienia. Tak. Podarowałem go, gdy się oświadczałem. Słyszałem. Jak się nazywa? Po chrzcie? Angelika. A przed nim obawiam się, że nie zdołasz wymówić jej imienia. Chcesz, bym ci ją przedstawił? Nie trzeba. Nie będę mógł patrzeć jej w oczy. Córce ostatniego szamana. Oj, nie za wesoło. Posłuchaj, przyjacielu. Pancho odszedł krokiem Pancho odszedł, krokiem znamionującym znużenie. Kto to był? Mój stary towarzysz. Jeden z tych, którzy zniszczyli mój naród? On żałuje. Tego nie wystarczy. Duchy bardzo się gniewają. Poradzimy sobie z tym. Magia żyje w mojej krwi, ale nie mogę nią władać. Myślę, że ona zasnęła i nie tak prędko przebudzi się w moich potomkach. Ktoś z nich uratuje wszystkich, czy zemści się na wszystkich? Zemsta! Zemsta musi być. Odnajdzie wszystkich zdrajców. Dokona się sprawiedliwość. A propos potomków. Wink, wink. Oj, Garcia, ty już nic nie mówić, ale już masz swoje lata za sobą. No ale dobra. Niestety faceci mogą robić to tak naprawdę bez mała do końca, a kobiety no... Menopauza to ciekawa rzecz. A propos potomków. No. <laughs> Dziękuję za tę historię. Trzeba było mi ją wcześniej opowiedzieć. No zdecydowanie. Macie pojęcie, co by było, kiedy pierwszy raz tego doświadczyłam? Duchy, magię, swoją moc? Myślałam, że tracę rozum. A mówiliście, że moje przesądy to bzdura. <laughs> Oj, Sejmas. To wszystko prawa morza. Ja w nie nie wierzyłam. Teraz wszystko jest już jasne. Mam sporo do przemyślenia. Po pierwsze, gdzie się ukryć? Dopuśćmy, że damy radę przekantować się w tej knajpie. Mamy tam już niezłą reputację. A gdzie ukryć rodziców Adelaide? Na pewno nie w oberży. Wielu z tych, którzy tam bywają, było na bakier z prawem, jeszcze przy starym gubernatorze. I na pewno mają pretensje. Rodziców? Ukryjemy tutaj czy na morsie. Nie do końca chyba chcę, żeby moi rodzice przebywali wśród pozostałej części załogi Morsa. Bo ile tutaj mamy ekipę, której ufamy, to tamci... <clears throat> Miałabym już pewne wątpliwości. <laughs> Matka już zupełnie zawału by dostała, gdyby się dowiedziała, z kim pływaliśmy. Więc zostawmy ich tutaj. Tutaj będą chyba bezpieczni. Adelaide ze swoją grupą wyszła z piwnicy. Mr. Jeremy? Tak? Już sobie idziecie? Dziękujemy za gościnność, ale chcieliśmy tylko skryć się przed pogonią. Więcej nie będziemy pana narażać. No, nie całkiem. Chciałbym zostawić u państwa rodziców. William mówi, że w najbliższym czasie raczej nie będą u państwa niczego szukać. A dwoje ludzi w piwnicy nie powinien przyciągnąć zbyt wiele uwagi. Hmm? Przyjmować takich gości w moim domu będzie dla mnie zaszczytem. Swego czasu często u nas bywałeś. Co prawda w określonym celu.
Rozumiem, że moje progi są nader skromne. Wszystko w porządku. Po ciemnicy wasz dom wydaje się pałacem. Tak niezręcznie, taki u mnie bałagan. Pomogę posprzątać. Stęskniłem się za pracą. Donna będzie mieszkać u nas? No, mój tytuł jest teraz zagrożony. Boże! Och. Tylko nie zemdlej, Gertrudo. Tak się cieszę. Wreszcie będzie z kim porozmawiać. Po 5 latach w ciemnicy też tęsknię za kontaktem z ludźmi. Poczekajcie, rodzice są teraz bezpieczni. Gdy tylko dowiedzieliśmy się, że pani żyje i powróciła, ośmieliłem się uszyć dla pani nową suknię. Ale nawet nie brał pan ze mnie miary. Sądzi pani, że zapomniałem pani miary przez te lata? Nie chcę nic mówić, ale przez 5 lat mogłam zmienić troszeczkę moją sylwetkę. Ale dobra. Mamy burżujską suknię albo zwyczajną suknię. Oczywiście, że burżujską. Może nie jest ona najpiękniejsza, ale no jest bogata. <laughs> Oczywiście teraz nie trzeba się wyróżnić z tłumu, lecz nie mogłem odmówić sobie przyjemności uszycia sukni ciut lepszej niż zwykle. Dziękuję. No. Może przy okazji zmienilibyśmy odrobinę wygląd naszej Adelaide w takim razie. Ukrylibyśmy ten tatuaż może. Zostaniemy chwilowo w tej sukience, ale może... Tu nie mamy nic ciekawego. Zmienimy jej włosy. Może na... Nie wiem, na takie? Zobaczymy. O, upięte. Jesteśmy w San Domingo, więc myślę, że możemy mieć ładne, upięte włosy. A co do... Myślę, że te kolczyki będą idealne. Co do ozdób. Myślę, że kolczyki będą idealne. No, teraz wyglądamy jak Donna. I udała się do znanego sobie ogrodu. Tu raczej nie będą szukać. Ale jeśli ktoś przyjdzie, z łatwością się ukryje. No halo? Coś dzieje? A przede mną też chcesz się ukryć? Hej, Sebastian. Sebastian? Wystraszyłeś mnie. Znów? Mhm. Po co przyszedłeś? Ja cię rozumiem. Rozumiesz? Tak. Tak. Już nie jesteś niewinną dziewczynką. Dziewczynką. Mhm. Lecz to nie zmniejsza mojego zachwytu tobą. Nie mogę być pewien, że zdobędę twoje serce, ale wiedz, nie zdobędziesz. Przepłynę ocean i jestem gotów walczyć z każdą armadą, abyś żyła i realizowała swoje cele. Mhm. Mówisz o tym, co jest potrzebne mnie? Lecz na pewno nie wyglądasz na pantoflarza. A co jest potrzebne tobie? Już nic. Czego chciałem, otrzymałem. Choć oddałem za to wielką cenę. I na razie zostawię cię samą.
Stój dobrze. No, jak wiecie z poprzedniego odcinka, ja już od tak naprawdę samego początku, a teraz już na 100% jestem zdecydowana. Po prostu wiem już, z kim chcę iść, wiem już, w którym kierunku chcę po prostu podążać. Sebastian wciąż jeszcze ma nadzieję. <laughs> Niemniej! Centralnie, ono to po prostu od drugiego odcinka ma cały czas nadzieję. <laughs> To jest aż żałosne, po prostu szkoda mi go, naprawdę. I wybaczcie wszyscy fani po prostu parowania Sebastiana z Adelaidą, ale no, to nie jest mój wątek. Może kiedyś zagramy jeszcze ich historię, ale zobaczymy. I Adelaida odprowadziła kapitana wzrokiem. No dobra. Ech. Widzę, że z kapitanem nie wszystko się ułożyło. Jackie, ty też? O? No i? A co za i? Dopóki kapitan był tobą oczarowany, nie śmiałem. Ale teraz mam rozwiązane ręce. W ogóle? Nie chce pani teraz spędzić wolnego czasu w moim towarzystwie? Nie lubisz, jak widzę, ceremonii. A co? Ty jesteś fajna. Ja diabelnie fajny. Oj, Jack. Po co tracić czas? Wiesz, a czemu nie? <laughs> To nie moje. To nie moje. To je nie moje. Dlaczego? Żem czarny? No tak. Bo to jest największy problem, to Jack. Wcale nie dlatego, że po prostu wolę kogoś innego. Jackie! Żartuję. I tak nie mam co robić. To chodź, pospacerujemy. A na to się z radością zgadzam. I poszli po zarośniętych alejkach. Adelaida opowiadała, jakim San Domingo było przed Diego. A Jackie myślał o czymś dla siebie ważnym. No, fajnie, fajnie. O, <laughs> wracamy do pajęczarni naszej ulubionej. Kilka dni później. Uff. Jest i nasz mężuś. Gdzie szwenda się Juan? Już jestem. Usiądź. Ja? Lepiej postoję. <laughs> Ignorujesz mój rozkaz? Jakżebym śmiał? To z szacunku do pana. Tak, tak. <laughs> No dobrze. Raport. Pańskie wojska przeczesały całą wyspę. Ale o ile było to możliwe, ale... Ale... Nie znalazły ani śladu uciekinierów. Urzędnik przygotował się na falę wściekłości i pretensji. Huh? Ale na twarzy Diego nie drgnął nawet muskuł. Huh? Don?
Nie wątpiłem w waszą pełną niekompetencję. <laughs> Ale to tylko trochę wszystko odwleka. Co ze statkiem i balem? Pański galeon już gotów. W pełni uzbrojony i zaopatrzony. To dobrze. Służba już kończy dekorować okręt z okazji zbliżającego się balu. A goście są zakwaterowani i oczekują tego wydarzenia. Znakomicie. Jestem przekonany, że moja narzeczona nie przepuści okazji, by spróbować mi bruździć podczas tej imprezy. Oj, nie przepuścimy, nie przepuścimy. Diego. <laughs> Kto oglądał ostatni odcinek, to wie dlaczego. Teraz mam po prostu takie <laughs> Tak. I dlaczego też nasz drogi po prostu pomocnik Diego nie może usiąść. I przez jakiś czas jeszcze nie usiądzie. Tam jest jeszcze mniej miejsca niż w ciemnicy. I tam ją złapiemy. Ze wszystkimi wspólnikami. Cudny plan! Sam to wiem. No oczywiście, to jest twój plan, Diego, inaczej by nie mogło przecież być. A teraz wezwij do mnie tego czarnucha Jeremiego. Potrzebuję nowego, pięknego stroju. Będzie wykonane. Dobra, dobra. O nie, znowu skrzynią Marlaka. Flint? A co tu robi ten po prostu pirat od siedmiu boleści? A więc jednak tu trafiłam. Nawet nie dali mi skończyć piosenki. Żadnego szacunku do tradycji. Ale skończyli za ciebie. No, przygotuj swoje narzędzia, Davy Jones. Stoję przed tobą. Tia, jeszcze świeckiego nika nam brakuje. Nie spiesz się do wiecznych męk. Znowu ty? Zaproponujesz nowy układ? Oczywiście. <laughs> A wiesz, że już obiecałam duszę Jonesowi? Nie boisz się kłopotów? A on się nie dowie. I co proponujesz? Wrócisz na krótko do świata żywych. Odzyskać pewien dług. Od kogo? Ty ją znasz. Adelaida. <laughs> Serio, mam wrażenie, że on tak by się po prostu śmiał, gdyby się dowiedział, że to o mnie chodzi. Ach, nasi wrogowie z każdej strony po prostu knują przeciwko nam, a my musimy cały czas z tym walczyć. A z drugiej strony jakoś nigdy do tej pory im się nie udawało nas pokonać. I coś tak czuję, że jeszcze długo, długo im się nie uda. Dziękuję wam za oglądanie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia.